Cześć, witajcie, witam was w moim kolejnym odcinku z serii Hardcore 7, ja jestem MultiShadowPL. No i tak jak już wspomniałem, witam was. W tym odcinku, jak już zapowiadałem, zrobimy sobie podziemny magazyn. Teraz wszystkie wezmę przedmioty, zabiorę, które będą nam potrzebne. Dobra, to najpierw narzędzia. Kilof. Aha, cobblestone jeszcze. Łopata. I jeszcze może jeden kilof. Zaczniemy robić ją. Może gdzie tu zacząć? Od tego zacznijmy. Tutaj ją zacznę robić. No tutaj. Dobra. O. Aj, tutaj źle zrobiłem. Ale dobra. Sandstone. No właśnie się tego obawiałem. Dobra, tutaj nie będziemy robić tego. Dobra. Sobie musimy to zamurować. Dobra. I muszę pomyśleć, gdzie tu zrobić magazyn. Magazyn. Gdzie tu zrobić magazyn? Albo zrobimy go na powierzchni. Nie, nie. Dobra, już mam pomysł. Zrobimy go tutaj. Przy tym wejściu. Super będzie. Piasek. Dobra. Dobra, to możemy zacząć. Z cobblestone'a będzie to. Tak, tak. Magazyn nie będzie duży, taki przeciętny. Ile to było? Raz. To może... Tak, poczekaj. Tu jest środek, tu jest raz, dwa, raz, dwa, teraz to. Tutaj. Dobra, mamy tak.
Szyb nie będziemy używać. Oświetlimy to jakoś. Tak. To będzie trzeba też podłogę zrobić, ale później to zrobię. Sorry, musicie trochę poczekać, ja tylko zrobię pauzę i zaraz wracam, bo trochę mi klatkuje i postaram się to naprawić. Zaraz wracam. Dobra, ja już jestem z wami. Po chwili mogłem tak trochę zrobić ten magazyn, ale teraz jeszcze muszę wykopać... Aha, nie mam piasek, dobra, to tak. Jeszcze jeden by się przydał. Ale wykopiemy go. Znaczy przetopimy. Dobra, najpierw włożę te trzy drewna. Dobra. Ten odcinek będzie krótki, 15-minutowy. Dobra, tu się nam szkło robi. A teraz zrobimy sobie drzwi do naszego magazynu i dach. Dobra. I teraz sobie robimy, budujemy. Dobra. Nie jestem dzisiaj rozmówny bardzo, ponieważ mnie trochę brzuch zaczął boleć ostatnio. Tutaj tak, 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 tak. Dobra. Budowa magazynu. Tak. Skończona. Tutaj szkło też. A nie, jeszcze. Dobra, niech się przytapia. Dwie sztuki nam są potrzebne.
A między odcinkami zrobię tam skrzynię, wszystko podpiszę, bo nie będę tak robił. Teraz tylko tak chciałem, bo nie miałem co robić. A chciałem zrobić magazyn, żebyście to widzieli. Żeby później nie było, że oszukuję niby. To nam się już ładnie. Właśnie ten stone. Wszystko nam jest potrzebne na następny odcinek. Będziemy budować sobie coś fajnego. Dobra. Tak. Tak. O, akurat nam starczyło, fajnie. Dobra, taki bardzo krótki odcinek to był. Teraz się z wami pożegnam. Po naszemu, na tarasie. Dobra. Ja jestem MultiShadowPL, ja się z wami żegnam. To był piąty odcinek z serii Hardcore z Shadowem. W tym odcinku sobie robiliśmy skromny magazyn, taki mały. No ale zawsze coś, więc odcinkami ja to już wszystko podpiszę. Skrzynię zrobię. Krótki odcinek taki. Dobra, to widzimy się w szóstym odcinku, który objawi się już jutro. Nara wszystkim, cześć.